Dzisiaj kilka słów o słupach. Czy przekładać papę na słup, czy nie przekładać? Chodzi o słup rdzeń żelbetowy, który wychodzi z fundamentu. Otóż nie przekładać. Dlaczego? Zaraz pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, że słupy są przeważnie projektowane jako pełne utwierdzenie. Jeżeli my zrobimy przekładkę z papy, to już nie jest pełne utwierdzenie, bo on nie jest jakby związany ściśle beton z betonem, tylko jest jakaś przeszkoda. Jest coś, co powoduje, że zmienia się schemat statyczny i słup może się delikatnie obrócić. Na czym to polega? Ano polega to na tym, że w momencie, gdy jest pełne utwierdzenie, to ten słup będzie tutaj stał i dopiero, powiedzmy, gdyby były duże siły, to on by się dopiero gdzieś tam tutaj zaczął wyginać. Dopiero gdzieś tu zaczął wyginać, ale tu będzie prosty jak strzała. I tu ewentualnie może się delikatnie tam, wyboczyć swojej płaszczyzny. Natomiast jeżeli zrobimy tutaj przekładkę z papy, folii czy jakkolwiek, no to w tym momencie mamy sytuację, w której ten słup może się już od tego momentu może się obracać. Bo ten beton, który będzie nadlany, to będzie taka osobna konstrukcja, w ogóle nie związana z tym. Oczywiście pręty będą się trzymać, tak? No bo pręty są przedłużeniem, wyjściem są z ławy fundamentowej, natomiast sam ten beton jako ustrój już nie. I teraz, no tak, niektórzy mówią, przekładkę robię przekładkę z papy, dlatego że zabezpieczam wtedy słup przed higroskopijnym podciąganiem wody. Słusznie. Ale jak sobie z tym poradzić w takiej sytuacji? Wystarczy zakupić w workach beton W8, wodoszczelny, może być B50, jakkolwiek, to już tam nie ma większego znaczenia. I tak zalewamy te słupy, te rdzenie w fundamencie. Jak tu będzie wymurowane bloczki, to zalewamy te słupy w fundamencie do, no ręcznie przeważnie, tak? No raczej nikt do 3-4 wytyków nie zabiera, nie woła gruszki. I wystarczy jeden worek albo pół worka rozrobić, wlać. Niech ten beton wodoszczelny będzie nawet dotąd czy dotąd, a potem już można zwykłym betonem czy tam Takim urobionym na budowie. A ten poświęcić 1, 2, 3 worki kupić i oddzielić to betonem wodoszczelnym, no wtedy pozbędziemy się tego problemu, którym faktycznie jest, że może być kapilarne podciąganie, higrostopijne powiedziałem wcześniej, kapilarne, sorry, kapilarne podciąganie wody. Prawda jest taka, że czy woda podejdzie tak wysoko w betonie? No pewnie jest szansa, natomiast no to zależy też od gruntu. Jak ktoś ma, tak jak tutaj piachy, jest tak sucho, żeby dromader nie przeżył, no to nie ma takiej w ogóle obawy, to mogło być zwykłym betonem, tutaj żaden kłopot. Natomiast w momencie, gdy ktoś ma faktycznie wysoko wody gruntowe, to lepiej wziąć beton wodoszczelny W8 i może nawet go na całej wysokości tego fundamentu, ale na pewno nie robić przekładki z papy. Czy jest to możliwe? W sensie, czy przekładka z papy jest możliwa do wykonania? Oczywiście, że jest. Kiedy? W momencie, gdy projektanci założyli schemat statyczny, który jest nie pełnym utwierdzeniem, a po prostu belką, czy tam słupem podpartym, znaczy podpartym, no słupem, w którym jest zablokowany, nie jest zablokowany obrót. W sensie są zblokowane przesuwy, ale obrót jest możliwy. Wtedy w takim wypadku możemy sobie mówić o przekładce z papy, czy też z folii, tu nie ma żadnego problemu. Ale w 99 przypadkach nie było to tak liczone, no chyba że w projekcie macie, chociaż w projekcie pewnie nie będziecie mieli schematu statycznego, poza tym skąd macie wiedzieć, co w ogóle chodzi, nie? Więc lepiej zrobić tak i na pewno jest bezpiecznie, na pewno błędu nie będzie. Nawet jeśli założono inaczej, to będzie lepiej niż gorzej.